I witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Legacy of Kain Soul Reaver. Nie gap się. Jak zapewne pamiętacie, ostatnio zakończyłem w tamtym miejscu. Tutaj oraz idzie się w prawo. Tam mamy jakiś taki pseudobasen, a w środku dwa kamienie, które możemy przesunąć tylko przy pomocy e, e, spłoń. Dziękuję. No właściwie nie spłonął, tylko zginął od uderzenia. E, o czym to ja mu-? Aha, o tym basenie. Że kombinowałem, kombinowałem, ale no nic to nie zmieniło, bo nie można po prostu tych bloczków chwycić pod wodą. Może da się jakoś to miejsce osuszyć? Mogę to... O, mogę. A, tam wcześniej też było takie miejsce, chociaż tam była tylko sfera do złapania. Nic więcej. Może tu będzie coś bardziej wartościowego. A też sfera. A, mam już dużo sfer. A, tu, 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 Raziel. Co my mamy z tej strony? Też sfera. A jak się obrócę, to znowu to będzie jeszcze wyżej? Nie sądzę, ale może uda mi się tu skoczyć. No nawet gdyby to i tak z tego ześlizgnę się, no właśnie. Dobrze, tutaj nie dostajemy obrażeń, gdy spadniemy z jakiejś tam wysokości. Ktoś tu mi chodzi, a to zwykły człowiek. Muszę uważać na żołnierzy. No, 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 dawaj dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Co my tu jeszcze mamy? Po tej skale mogę? Nie, nie mogę się wspinać, kurczę. Dlatego właśnie sobie wziąłem pochodnie, bo tutaj jest trochę ciemno w niektórych miejscach i żeby się... Żeby widzieć po prostu cokolwiek, to wziąłem sobie właśnie pochodnie, a nie jakąś inną broń. Bo Soul Reaver się nie świeci, niestety. Co teraz? Momencik, jeszcze tam zobaczę, co tam jest. Już dawno nie grałem. O, nie, żołnierz. Kurczę byk. Ej, to są jakieś drzwi, tylko moment. No i lipa, znowu nie mam, <clears throat> nie mam broni. Ja tu byłem ostatnio, czy mnie tu nie było?
To się zaraz okaże, ale chyba mnie tu nie było, z tego co pamiętam. Nie wchodziłem tu, albo wchodziłem tu, po prostu nie pamiętam. To się zaraz okaże. Trochę gra mi przylag... przylaguje się, to znaczy, że mnie tu nigdy nie było. Z drugiej strony co mamy? A, taki dziedziniec. A czy ja nie wyszedłem czasem z powrotem? Chociaż nie, nie wiem. Dobra, idę z powrotem, bo tutaj chyba i tak nic nie będzie. Trzeba będzie się wrócić. Mógłbym iść w świecie astralnym, ale tu są te duchy wampirów. Nie są one jakoś specjalnie trudne do pokonania, ale są wnerwiające po prostu. A, cztery minuty. Lecimy radial. O nie, on się zrespił. Dobrze, że on ma ograniczony zasięg tą, tym jego miotaczem. No, rzucaj. Ale mis! No. Ale czekaj, on żyje. Czyli te kule kinetyczne zwykłe są słabsze od tych ze Soul Reavera. Bo ze Soul Reavera muszą oberwać tylko raz. A tak przy okazji, zobaczę sobie, jak działa ten ognisty glif na ludzi. Lepiej by było sprawdzić to na wampirach, wiadomo, ale nie chce mi się nigdzie przenosić. Nie no dobra, wszyscy uciekli, zanim bym tego użył, wszyscy by pouciekali. Co było tu na dole? A pochodnia mi zgasła. Logika. Ogień nie pali się pod wodą. Mogę tu przejść? Na przykład. Na przykład. Ale mogę tu przejść jednak, nie? A jednak mogę. To naprzód. Dobra, gdzie ja ten dopłynę? Coś mi się wydaje, że tutaj... Ups, co to było? A, wiatraczek. Wiatraczek pod wodą. To też ma sens. Cóż, ale nie doszukujmy się... A, cholera, nie doszukujmy się sensu w grach komputerowych. Przynajmniej w większości gier. Stracilibyśmy na to zbyt dużo czasu, a i tak do niczego byśmy nie doszli. Co? E, kurczę, zablokowałem się. E, tędy właśnie chyba przepłynąłem. A no właśnie. Gdzie tu? Tu, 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 patrz. Lewo, lewo. Okej. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Gdzie ja wypłynę? Tam widzę sferę. A pode mną żaba. Okej, wyskoczyłem. Teraz daj mi to. Daj mi to, bo może mi się to przydać.
Nie, bo... Zbyt mocno wcisnąłem ten przycisk i efekt jest taki, że jestem w wodzie. Z żabą. No i znowu to samo, no. Nie mogę teraz, bo gram w Soul Reaver, ale ta gra wymaga trochę yy, skupienia. Trochę to może mało powiedziane. O, kolejny posąg. Hmm. Tym razem nie wygląda tak diabolicznie jak ten ostatnio. To chyba kobieta. No, <laughs> raczej tak po figurze można poznać i tak dalej. To kobieta na sto procent. Może to sukub. Znaczy nie wiem, czy w tej grze <clears throat> istnieje coś takiego, istnieją sukuby. Dobra, jest to jakieś przejście. Ej, przycisk, stój. Przycisk mi się zaciął. Co my tu mamy? To są drzwi. Aha, dobra, dobra, to są drzwi. Eee... Wow, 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 wow. Chyba mam jej coś dać do ręki, tak jak ostatnio tamtemu. To się zaraz okaże. No tu będzie jakaś magiczna pochodnia czy coś. Ten klawisz. O, o człowiek. Ten przycisk. Albo mogę to sprawdzić. Okej. <laughs> Okay. Mała pomyłka i wynikło z tego tyle, że nie muszę go zabijać. Znaczy, nie muszę go... Nie, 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 kurde, nie mogę sprawdzić, jak to działa, bo nie mam nawet na kim sprawdzić, bo on zginął. Ej, zniknęło mi to. Dobra, trudno. Momencik. No to jedziemy dalej. I tu ręka i tu ręka. No to jedziemy. Wow! Uff. Znowu tu jest ciemno. Jak tu by się przydały pochodnie, to jest normalnie nienormalne. O, mogę ją wziąć? A to nie, to jest ten płomień taki. Coś jakby płomień olimpijski. Co my tu mamy? Nic, kurczę, żadnego przejścia. Ops, ops. Dobra. Może coś się tu da jeszcze rozwalić. Dobra. Co tu jest? Hmm. Dobra, jakaś dziura w górze. Tutaj mamy kratki. A tu jest... Yy, nie widzę, bo... Kurczę, nie... Ej, dlaczego nie mogę dalej popłynąć? Bo to jest... Ej, no. To jest zablokowane? A, no rzeczywiście. Mogę stąd wyjść? O, mogę na szczęście. No to raz w górę idziemy. Eee, co by tu zrobić?
Czemu ten kawałek kamienia jest taki jasny? Dlaczego on przebija ścianę? Czy go można przesunąć? O, mo! O! Ej, ej, sfera z tyłu, sfera. A nie, mam, mam pełno. Tak ogółem to ile ja mam teraz sfer? dziesięć. Ciekawe, czy jakoś tak w grze się to później przesuwa. To znaczy, czy tych sfer mamy później więcej, czy mniej. Zauważyłem, że coś moc mi spada. Znaczy życie, czy jak to tam nazwać, mi spada. Ale nie mam pojęcia dlaczego. Skoro tam była kratka na dole, spróbuję tym kamieniem zatkać tą kratkę i może dopłynąć do tych krat na górze. Choć nie wiem, czy się je da zniszczyć, to za chwilę sprawdzę. Dalej. No i my też na dół schodzimy. No, Raziel. E, halo. Wow, ale to ma teraz opóźnienie. Momencik. Ej, bo nie wiem, co się stało. Okej. Chyba Raziel się chwycił krawędzi i nie miał puścić. Co się stanie, jak zablokuję? O, widzicie? Znowu spadło mi trochę życia. To chyba od wpadania do tej wody. Okej, dobra. Woda dosięga do kratek. No i znowu mi spadło trochę życia. Dlaczego to tak działa? Może dlatego, że już dawno nie wchodziłem w ten świat astralny, bo teraz nie wpadam do wody, a zawsze jak wpadałem do wody, to przechodziłem do świata astralnego. I co teraz? Może mogę doskoczyć tam, do tej dziury. Byłoby fajnie. Spróbujmy. Yy, dawaj. A, jeszcze raz, jeszcze raz, dawaj. Nie, nie. To jest chyba... Nie, nie da rady. Nawet jakbym tam doskoczył, to na pewno by się okazało, że jest jakaś niewidzialna ściana czy coś. A z tymi kratami to co? Mogę je rozwalić? Ej, halo, Raziel, nie śpimy. No właśnie. Ej, czy mi się wydaje, czy Razielowi klatka piersiowa się świeci? Nie, wydawało mi się. Tak dziwnie trochę wyglądało. Nie wiem, dlaczego nie mogę rzucać kulami energetycznymi, kinetycznymi. Wow, ale mi lag się wszystko. A, czyli znowu się wszystko laguje. Norma. Spróbujemy jeszcze raz te kraty trafić. Dawaj.
I bum. No dawaj, no. O, nie gadajcie, że te kraty są niezniszczalne. Cóż, trudno. To się wrócę w takim razie. Hmm, ale się tu kamera zmieniła. Teraz jest tak bardzo za Razielem, przez co nie widać, gdzie się idzie za bardzo. O, teraz się troszkę poprawiło, ale nadal nie jest taka fajna. Okej, i... Aha. A my... Kolejny glif. Jak sądzę. No to chyba nie ma innego wyjścia, jak go tylko wziąć. Oczywiście możemy go tu zostawić, ale lepiej go wziąć, rzecz jasna. A znowu żadnej... Żadnego komentarza do tego glifu nie otrzymaliśmy od naszego głosu w głowie. Skoro mamy otrzymywać tak kolejne glify, to jeszcze brakuje mi... Brakują mi trzy glify. A cholera wie, gdzie one mogą być. Sprawdźmy, jak ten glif działa. A teraz glif ognia. Cóż, tak na krótką metę moglibyśmy uznać, że te glify działają podobnie, choć w rzeczywistości na pewno nie działają ani trochę. Ani troszkę tak samo. Nie wiem, to wyjdzie w praniu po prostu. A jak się stąd teraz wydostać? Tędy. Teraz chcę się wydostać stąd. Chyba za mną płynie ta żaba, niedobrze. Chcę się stąd wydostać, a później się zobaczy co dalej. Ogólnie wyjść już całkowicie z tej cytadeli. Wątpię, żeby było tu więcej glifów. Gdzie ja teraz jestem? Tutaj. A, no to teraz jeszcze w dół. Przez ten wiatraczek i teraz tędy. Tu powinienem wypłynąć gdzieś. Wow, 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 tędy.
Ej, ale coś mi się zepsuło. A, to jeszcze nie tu, tędy. No jestem na miejscu. Siema, ludziska. A tam jest koleś, to ja do niego lekko podejdę. A tu była kobieta. Ja sobie tak skoczę na górę, wstanę obok tego kolesia niedaleko i użyję glifu ognia na przykład. Bum. Spłonął. I pewnie tamta kobieta także. A z ciekawości, tak, jak działa glif wody? Oni się topią? Jakoś nie widzę, żeby coś się stało, szczerze mówiąc. No cóż, no to widzę, że glif wody to jakaś, to jakaś lipa jest. Trudno. Przynajmniej glif ognia, przynajmniej... Ech, przynajmniej glif ognia normalnie działa. A, ta kobieta całkiem zniknęła gdzieś. Olać ją. Tu jeszcze ktoś chodzi, dostanie za chwilę z wazonu. Dostał ten ktoś, a nie uciekł mi. Dobra, olać to wszystko, chcę się stąd wydostać teraz. Bo o ile dobrze pamiętam, na tym moście, gdzie byliśmy na początku, były dwa przejścia. A teraz chciałbym się udać do tego drugiego i zobaczyć, co tam jest. Może tam będzie jakiś kolejny glif. A tu chodzi sobie człowieczek, odsuń się, bo cię zabiję. Ale sama kamera mi się znowu odwraca. Gdzieś tu powinno być wyjście, jak sądzę. Eee, a nie, ja myślałem, że to jest żołnierz, bo tak dziwnie wygląda. Szczęście nie. Chyba tędy, ale to już jest na pewno żołnierz. Nie miałem... Wow. Nie miałem się tutaj jakoś dostać? Przedostać. No tu jest znowu jakiś spływ na dół. Gdzie mnie to doprowadzi? O, żeż mordę, gdzie ja jestem? Tam... A, pff, o, żeż mordę.
Jak się tam teraz dostać? Czyli wróciłem, ale coś mi się wydaje, że będę musiał się teleportować, bo nie doskoczę tam. A nie, doskoczyłem, spokojnie, spokojnie. Ja się bałem, że znowu wpadnę do tego wiru. Czekajcie, teraz ja muszę się trochę rozglądnąć. <laughs> Popatrzymy sobie trochę na wir, czemu nie? Zium. A nie, nie widać go. A widać tak troszkę tylko. Nie chcę tam wpadać, bo bym musiał biegać. Za bieganiem też nie przepadam. Spróbujemy dostać się na drugą stronę. Powinno się udać. Ops. Nie, Lipton. Jak się tam dostać? Ej, ale jestem w jakimś innym miejscu zupełnie. Nie tędy, z powrotem może. Ale tu jest dźwięków naraz, tu woda, jakieś dźwięki w tle i jeszcze dodatkowo dźwięki wydawane przez Raziela. A tu znowu popłynę chyba do Cytadeli. Dobrze myślę? Tak, tu jest Cytadela. Wow, ale znowu laga dostałem. Lagi są złe. Naprawdę. Nie wpaść tam. To jest priorytet, żeby tam nie wpaść. What now? Ja tam nie doskoczę, nie ma, nie ma opcji. No nie, nie da rady. Jakby to zrobić? No okej, czyli to jest bitmapa, że tak to nazwę. Jak ja się mam tam dostać? Że ja... Nie, tak też nie. Nie ma tu może jeszcze jakiegoś miejsca? Może jest jakiś glif, który pomaga latać? Choć szczerze wątpię, że coś takiego istnieje. Um, nie to. Spróbujemy to użyć. Jeśli nie zadziała.
No i nie zadziałało. No to będzie trzeba poszukać in-, jakichś innych glifów jeszcze. Choć nie wiem, czy istnieją takie glify, które by pomagały. O nie. Mało by tam wpadłem. Gdzie to jest tak przy okazji? A tu. Nie chcę tam wpadać, nie dzięki. Ale chyba widzę, że nie mam innego wyjścia. To nie jest zabawne. A nie, tam mogę wejść z tamtej strony. Tylko pytanie, czy się opłaca tak skakać, skoro i tak się zaraz zginie praktycznie. Okej. Wszedłem na górę i co teraz? E, jako tako pomysłu nie mam, co teraz zrobić. Ciekawe, czy, czyje to jest oznaczenie. Nie widzę tak z daleka. Kurczę, mogliby oni mieć w swoich tych, e, znakach, nie wiem, swoje inicjały. Wtedy by było łatwo ich odróżnić, a tak? To musimy zgadywać, kto to jest. Chyba nikt nie miał inicjałów w swojej, e, swoim sztandarze. A, znowu trzeba będzie pokombinować troszkę, mi się wydaje. Gdzie się szło do... Dobra, no to zobaczymy. Coś wymyślę za chwilę w każdym bądź razie.